Good morning, Kambodża. Lecę na siłownię. Spóźniony trochę, ale lepiej późno niż wcale, nie? Lecimy. No, powiem wam, że dzisiaj tu jest gorąco jak w piekle. Ale nic, nie poddajemy się. Ćwiczymy dalej. Uff, masakra. Uff. No, a to jest, to jest mój kurczak dzisiaj na, na, na obiad. Warzywka i kurczak. No niestety, taki mały kawałek został. Trzeba poczekać, się rozmrozi reszta. Także dzisiaj na obiadek yy, wchodzi takie maleństwo. <laughs> Ale bardzo dobrze. Znowu, znowu trzy kilo w dół. Lecimy. A jeszcze awokado wkroimy plasterek, także tłuszcze uzupełnimy, będzie elegancko. <laughs> Jadę zaraz znowu do chłopaków do komputerowego. Coś tam mają jeszcze, coś tam mają jeszcze wyrzeźbić, ale patrzę, nie ma słonka. Słoneczko zaszło. Czyżby będzie, czy będzie, czyżby chciało padać? Jakoś tak się zachmurzyło. A tu okolica, zobaczcie, wyjście poza bramę. O, i nawet, i nawet pod płotem przy śmieciach ładna palemka e, rośnie sobie tak krzaczasta. A co my mamy z drugiej strony? A, tam chyba też coś takiego, bo tam jest chyba ślepa uliczka. A tam jest wylot. Dobra. Zamykam budę i jadę <clears throat> do chłopaków. Trzeba będzie znowu opłukać ten, ten buczek, bo się znowu zakurzony. Także najtrudniejsze rzeczy porobione, powiercone. Jutro muszę zawieźć, oddać z powrotem tą wkrętarkę. Już mi się nie przyda. Wszystko, wszystko zrobione. Dobra, jedziemy oddać wiertarko wkrętarkę Muminkowi. <clears throat> Otwory wywiercone, te co trzeba i gitara. Miękkie te ścianki, to wszystko tu jest takie mięciutkie. Dobra. Dobra, czyli standardowo. Jak już tu jestem, <laughs> ciągle od Muminku jak wychodzę, to muszę zahaczyć o ten Anchor Markecik. Nie wiem dlaczego. Już czekoladka mnie ciągnie. Także idziemy, zobaczymy co, co tu ciekawego. Przy okazji. Jakaś mango. O, no dobra. Pora do domu. Kupiłem czekoladkę oczywiście. Niech sobie leży w razie W. I kilogram mango, nie? Bo też tutaj promocja jakaś jest. Wszędzie już jest promocja na mango, bo są takie soczyste, że Nic, tylko jeść, zajadać. Dobra, lecę do chaty. Film trzeba składać. No, zobaczcie, na placu znowu coś się zaczyna dziać. Jakieś wesołe miasteczko przyjedzie, czy co? Zobaczcie, pełno krzesełek rozstawiają, tam scena duża. Także coś tu znowu będzie, jakaś impreza. Wiecznie same imprezy. Ci to ludzie mają fajnie, co? Co chwilę jakieś atrakcje. Jak nie Sylwestry trzy, <laughs> to koncerty, jakieś zabawy, wesołe miasteczka cały czas. Dobra, ja jadę odwieźć wiertarkę. No dobra, słuchajcie, przyszedłem do, do lekarza. Się tak jakoś dziwnie poczułem, ale zrobili mi tam badania. O, lista lekarzy różnych, tam jest rejestracja. Zrobili mi badania różne i wszystko dobrze. No, jeszcze jakieś wyniki, badania krwi i będzie po wszystkim. Mam nadzieję, że nic się nie dzieje. Za mną też widzicie różne wyniki krwi można sobie porobić, nie? Tak jak u nas. <laughs> Czekam. Wszystkie badania, jakie tylko mogą być, chyba mam robione. <laughs> O matka. Wszystkie. Z temperaturą, z ciśnieniem, z czym tam jeszcze, no po prostu wszystkie. Tutaj mamy emergency room, czyli taki jakby izba przyjęć, jak u nas na pogotowiu, nie? No, tam jest rejestracja, nie? Także czekam jeszcze cały czas na... Cały czas czekam na wyniki. E, głodny już jestem. No, słuchajcie. Leżę. Mam poleżeć chwilę, dobra. No, powiem wam, że wzięli mnie w obroty to konkretnie. Jeszcze jakieś testy. Testy na alergię. Wszystkie badania będę miał zrobione. No dobra. Leżymy, mam poczekać dziesięć minut. Trochę to trwało, jakąś kroplówkę dostałem na wzmocnienie, wyniki wyszły wszystkie. Jakieś tableteczki na wzmocnienie też dostałem. Eee, także wszystko jest dobrze, związane chyba z tym moim odchudzaniem, osłabiony organizm. <laughs> I tak to wygląda, nie? No, także nic się nie dzieje. Lecimy w nagrodę na zupkę. Na razie. No, po tych kroplówkach to czuję się wzmocniony jak smok. Także w nagrodę zjem zupkę, żeby się jeszcze bardziej wzmocnić. No dobra, tam tych węgli trochę jest, nie w ryżu, no ale no trudno, no nie można się tak doprowadzać, trzeba, trzeba trochę zwiększyć kalorie, nie za dużo, ale trochę.
No i dobra, zasilikonowane są te szpary największe, także już jest elegancko. Nie ma żadnych prześwitów. No, gdzieś będzie jeszcze jakaś ta, to się zasilikonuje, ale na razie nie widzę. Także gitara. Kolejna rzecz zrobiona. Co my tu mamy na kartce znowu? Aha. Awokado, limonki i mango. Dobra. Zamykamy. I na światełkach czekamy znowu. Tam z tyłu widać chyba. Mnisi jadą gdzieś też na jakieś swoje modlitwy. A my czekamy. Na zielone. Dobra. Przyjechałem do chłopaków. Będziemy działać. No, słuchajcie. Jednak nie obejdzie się. Trzeba komputer przywieźć, nie? Lecimy po komputer. Dobra. Przyjechałem po ten komputer. E, a po drodze policja stała, łapanka była. Wszystkich bez kasku. Na bok, na bok. <laughs> Dobrze, że człowiek przyzwyczajony jednak do tego kasku jest, nie? Nie mam zamiaru płacić mandatów. Ale tam parę osób już wyłapali, nie? No bo ci miejscowi to wiecie. Nie jeżdżą czasami w tych, w tych kaskach. Dobra, idę pakować komputer. Dobra. Komputer spakowany. Komputer spakowany, lecimy. No, lecę z powrotem. Dobra, ja wracając z komputerowego, wlazłem jeszcze tutaj na rynek i kupiłem mango, kupiłem awokado. Eee, co jeszcze kupiłem? No mango teraz są już takie dojrzałe, fajne. Tylko jeść, tylko jeść, nie? Eee, co ja kupiłem jeszcze? Mango, awokado, aha, i, i, i limonki, nie? Do, żeby sobie w wodzie porozrabiać. Także mam wszystko i teraz jadę z tym komputerem, żeby gdzieś tutaj nie puknąć nim. Jadę do domu najpierw, na razie. A tu już pomalutku wszystkie <coughs> budki street foodziki zaczynają się znowu otwierać. Już słoneczko pomału zachodzi, a street foodziki się otwierają. Ale woda zarośnięta jest. Znowu będą musieli czyścić. No, następny hotelik. Ale ledwo zobaczyłem, słuchajcie. Normalnie przy ulicy, nie? Tutaj przy tym, przy tym takim tu diabełku, czy co to za stworzenie, nie? Też tak, tak klimatycznie.
We have the cold towel for you.
Słuchajcie. Oh, this is for me. Oh, thank you very much.
Every single gush have the cold towel.
Every single... Oh my goodness.
We make it equally, either outside guest just walking past, or we get like cold towel.
Yeah, yeah, yeah. Okay. Okay, thank you very much.
Thank you.
Oh, nice place. Oh, swim pool also.
Yes. We got two of them.
Piękne miejsce, słuchajcie. Zobaczcie, następne.
Tuesday, this is for mosquitoes or what?
Uh, no, it's just a decoration.
<laughs> For birds, maybe.
Sorry?
For birds, you know? No?
Just a decoration.
Only decoration. Okay.
Sometimes birds fly and stuck in here and <laughs>
Ah. Thank you. Thank you very much. Oh, it's nice. This is the lobby, right?
This is the lobby.
This is the lobby right here.
Yes.
Ah, okay.
Because when you see the, the net here, we installed one purpose for the decoration.
Mm-hmm. Oh, fishes. Small fish, uh, big fish.
Right.
<laughs> Here also.
We there they are around a million small fish.
Ah, yeah, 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 yeah. This is over. Yeah, yeah. <laughs> Oh.
Yes.
Oh, very nice. Oh my goodness.
Thanks.
Oh, I first time here.
First time for you riding car.
But I live here eight months, you know.
Oh.
But everything walking, walking, you know, every, everywhere. I, I see first time this place, you know, this place.
This time, yes, we have the sky bar upper floor, so you can come and, uh, and enjoy your happy hour in the evening time from five o'clock until seven o'clock in the evening.
You know. Sky bar also. Yeah. In in evening, in night. In the uh, okay. Yes.
That's the happy hour. And because the sky bar daily opening from four to nine.
Uh-huh. Uh, what is this? This is the shop or small shop?
This is the small shop of our organic.
Uh-huh. For oil or uh-huh.
We made our own product.
Oh, you have also elevator.
Right, to the sky bar.
Oh, good. Ah, yeah, yeah, yeah.
And this is like, um, my...
Oh my, ale fajnie, zobaczcie tutaj. Zobaczcie tutaj, jak w akwarium. Woda leci po szybach. Pięknie. A jaki zapach. Cytrynowy limon.
It's more funny.
Smell like limon. <laughs> So many. <laughs> Just the, the, this is just sofa, right?
It's three hundred seventy-five.
Right?
It is.
Sofa.
You can sit on it.
Yeah, <laughs> yeah.
You can try.
Really? You sure?
Try. Of course.
Oh my God. Oh, o, sofa zrobiona, słuchajcie. How, how many?
Wait. three hundred seventy-five of our duck.
three hundred seventy-five <laughs> kaczuszek.
We can make like a squish duck here.
<laughs> O.
Just a few of them.
A, maybe not.
No, it just like this. Okay.
<laughs> Sofa zrobiona z prawie czterystu kaczuszek, nie? Dobra, wstaję, bo ja mam komputer na plecach jeszcze gdzieś tu. O, tutaj macie jeszcze coś do picia. Ah, this is the, the steps for the up.
This is the step for nothing.
Ah, for now? <laughs> Really?
It's just for the art.
Aha, ah, okay, okay.
It, it, it used to be the outdoor restaurant before, but actually like um, we we have no longer running the, the outdoor restaurant because the heat is too strong.
Mhm, mhm. O, tu jeszcze.
And this is like a little pink corner.
Tu jeszcze jakiś zakątek.
Ale ładnie wszystko wkomponowane. O, tam są jakieś te malutkie orzeszki, ale to nie są kokosowe orzeszki, to jest, this is not coconut. This is different, different fruit.
It's a
O, tu też jak...
we call like a palm fruit in Cambodia.
Je, o, zobaczcie tutaj, jak fajnie. Nie wiem, czy to będzie widać pod światło. Woda leci normalnie po ścianie yy, z szyby zrobionej. Pięknie. Beautiful place. Piękne miejsce. No ale tutaj chłopak zaprowadzi jeszcze gdzieś. Uuu, it's cold.
It's the A C.
It's cold. Ale good place.
This is my Christmas tree.
Yes. Yes. Oh my God.
This is a, we have only this is the main restaurant.
Ale to ładnie zrobione, zobaczcie.
This is like a fishing line in the stone.
Yeah, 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 yeah.
See?
Mhm, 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 I see. Good decoration. So, idziemy dalej. Tu jakiś magnetofon stary z lat osiemdziesiątych.
We
Tu uwaga. To jest day.
this is a swing, so whatever you wish you enjoy your
Swim pool. Ah, for it. Something. Oh my goodness.
two swimming pool there.
Two, two swimming pool.
Yes, this is the smaller one.
Aha, there is one for kids maybe. This is not too deep.
<clears throat> No, this is not for kids.
Not, not.
This is for adult only. The kid and the adult over there.
Aha, aha. Ale pięknie, zobaczcie tu.
Yeah, this is like under the building just around here, and we have a lot of palm trees around here.
Jest, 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 I see. Ale piękne miejsce, słuchajcie. I te palmy wachlarzowe wszędzie. Wszędzie wkomponowane, robią robotę. Tam do góry pewnie do, do ludzi, nie? Okej, thank you. Tam do góry pewnie do pokoi. This is steps for guest, right? Room.
Right.
A tutaj? A tu chyba ten główny basen, nie?
And like we have the cashier, maybe private lot for the swimming though.
Aha, okej, okej.
Just show you the
Okay. Uh, a lot of people. Ah, can I? Oh, a little bit.
Because somehow like um, privacy for them.
Yeah, yeah, yeah.
They are having a swimming pool.
Yeah, yeah. O, a tu zobaczcie, jaki basenik jest ukryty. Zobaczcie, pięknie. Pięknie, nie? Tu w takich okolicznościach, pod palmami, no tu można sobie popływać, nie? No, coś wspaniałego. I ludzie sobie tutaj wypoczywają, nie chcę kręcić tak za bardzo. Także idziemy. Idziemy dalej. This way or, or this way?
Yeah.
Aha, okej. Pięknie. Zobaczcie jeszcze raz na to, na ten ogród. Super miejsce. Ah, this is also rooms for people, right?
So also this is like a, a deluxe building room.
Idziemy dalej. Yes, yes. A lot of rooms here?
We have only thirty-six rooms totally.
thirty-six room.
Right.
Aha.
Piękny, ale jaki zapach. Smell, smell good, you know?
It is about like our all our homemade product.
Aha.
We made our like the send the lemongrass diffuser. So here we light up.
Lemon grass. Aha, okej, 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 okej.
We put it around and light up with the tea light candle and all of that stuff.
Super. Dobra. Trzeba to wystawić do lodówki. O, jak fajnie, chłodno tutaj. Rewelacja. Najchłodniejsze mieszkanie, jakie tylko... Najchłodniejsze mieszkanie, jakie dotąd było. To jest świetna sprawa. Chłodniejszego nie znajdziemy. To jest chyba najchłodniejsze mieszkanie, jakie można byłoby zna-, jakie można znaleźć. Super, dobra, zaraz to rozpakuję.
Hej, Waldi, Waldi w Azji, śpiewa co dzień, szuka akcji. Hej, Waldi w Kambodży, dronem leci, nowe miejsca, nowi ludzie.